Said Mummy that you pretend to be. Why can't you be a nice thing? So I pretended I was me.
Zatrzymasz się ty kiedyś?
We had a lovely evening and
Ile godzin będziesz tak jeszcze?
Jeszcze ze dwie pobiega.
helped my dad with tea. And I read my life story as I sat upon her knee.
Co dać? Nie!
We played pirates and we plotted pirate schemes and snuggled in the duvet and dreamed dreams in bed.
<laughs> Zostaw mnie w spokoju. Idź ode mnie. Czarcie, idź, duszo nieczysta. Ja cię mam dosyć przez cały dzień. No.
I wonder what you'll do when you wake up tomorrow morning.
Bipolar.
See you soon.
Bipolar jesteś! Bipolar! Bipolar!
I co?
Bipolar!
No co? Co da? Da co? Daj. Nie rzucisz sobie. Nie rzuci się blisko. Daj mi. Ty zawstydziochu. Ty zawstydziochu. Co tak się zawstydzasz i się śmiejesz? A głośniej się nie da, syneczku. Da, da. Nie. Nie, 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 bo się zakręcisz, synku, wiesz. Odwr- odkrę- odkręca się teraz. Bo ci się zakręci w głowie. Aha. Stoisz i monitorujesz, <laughs> tak. No, dziczyzna. Nagramy cię, nagramy, żeby o, żeby wszyscy wiedzieli, jaki to jesteś, o. O, o, o. Zaraz się przewróci, a. O, o, o. No. Tak. Oj.
Uderzył się?
O, no. Tak to jest, jak się oglądasz. Nie wchodź tam. Nie. To jest cwaniak. Nie wspinaj się tam. Da. Podaj. Podaj. O tak. I trzymaj. I trzymaj. I trzymaj. Na to, na to się przyzwyczaiłem.
Jeszcze Elę puścimy, żeby się uspokoił na chwilę.
Ela. Ela twoja teraz będzie lecieć. I do spać idziesz po Eli. Tak.
Tu. Tu. Idź do źródła, tu.
Tam idź do ojca.
Lecimy, synku.
You change your position and you change your
Chodź tutaj, Domiś. Chodź. Chodź, teraz chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, zobacz.
Eli?
Ciocia Ela. Zobacz.
You wait for silence, I wait for thoughts. Why don't you be the artist and make me out of clay? Why don't you be the writer and decide the words I say?
Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz.